Fonograjka jest melodia do tego i wiesz, jakby puścił potem sobie jeszcze zaśpiewały tam oj mamo, oj mamo, to jeszcze to by było świetne.
Otwórz okna. Nie tak, jeszcze szerzej. Może na turniej jadą rycerze. Patrzcie, patrzcie, już widać. Godła królewskie. Na różowym tle lilie niebieskie. Tak, tak, to herold.
Mmm, bolero.
Do rycerzy, do szlachty, do mieszczan. Król jegomość kieruje orędzie. Niech lud pozdrowiony będzie i niech każdy nastawi ucha i niech każdy uważnie słucha. Król jegomość, wielce wzruszony, ogłasza na wszystkie strony, że jak każe pradawny zwyczaj, szuka nadobnej żony dla swego syna, królewicza, gdyż królewicz jest tak rycerski, że porzucić chce stan kawalerski. Obwieszczam więc wszystkim i wszędzie, że dnia pierwszego czerwca w pałacu bal się odbędzie. I król z całego serca na królewskie komnaty swoje zaprasza wszystkie dziewoje, a którą królewicz wybierze, którą pokocha szczerze, której da pierścień i słowo, ta będzie przyszłą królową.
Popatrz, babcienki! Nowe sukienki! Ech, wy córeczki głupie, wszystko w mieście wykupię, by wam dodać urody.
A jedna córeczka mocna. Dobra.
Kopciuszku, zamień mi papiloty. Już niosę, daję, lecę.
Kopciuszku, patrz, brudasie, jest plama na atłasie.
Przynieś moje pończoszki! Daj mi chusteczkę w groszki.
Kopciuszku, zapal świecę. Oj, ciężki los mój wdowi. Cóż to za niedołęga? Idź powiedz Tangretowi, niech już konie zaprzęga. Pojedziemy karetą.
Czasem każdy dzień przynosi lęk, dzięki tobie wszystko traci sens. Nawet nie znasz mnie, a oceniać chcesz, jak to jest. Nie rozumiesz, że to sprawia ból, a to przecież tylko kilka słów. Nie obchodzi cię to, że ranisz mnie, jak to jest. Nie mów mi nic, pozwól żyć, pozwól mi być. Nadszedł czas, by mówić nie, nie żyć, pozwól mi być. Nadszedł czas, by mówić nie, nie.
Małgorzka, nie skacz. No. Przestań się wierzgać.
Nigdy nie pomyślałabym, że mnie Spotka miłość, którą kochać chcę, tego, któremu zabroniona ja, i on mi też. Mój stróż przewidział to inaczej, ułożył piękną bajkę, w której już księciu jestem przeznaczona, a to właśnie jesteś ty, księciem jesteś ty.